No tylko nie wiem, czy bossa możesz przyciągnąć, nie?
Właśnie.
Nie wiem, czy to jest aktualne, na bossa działa. Ale według mnie trochę gra jest niedociągnięta. Dużej reklamy nie miała zbytnio, no ale... O, granat ręczny, pach jebnęło. On jebany, odporny na ogień. To jakieś ogniste gówno. Też co wiesz, to takie yy, fazy, nie? Że odpor yy, odporność na elektryczność, tam jakieś takie, coś jak Diablo, nie? Mówię, podobne, nie? Zderżnięte trochę z Diablo, ale nie podoba mi się.
No, wygląda...
Mi się podoba, wiesz? Trochę parę pomysłów. Bronie nawet też poziomy zdobywają, czaisz? Wiesz o tym? Patrz, tryb snajpera. Taka umiejętność, nie? Tu masz tryby umiejętności, tutaj masz... Czekaj, tutaj masz celność, siła, wytrzymałość, siła woli. To nie jest mana, tylko moc, nie?
Hmm.
Taka jakby koncentracja czy coś i można to mylić z maną. Tu jest tarcze, tutaj... Dos... Czekaj, kurwa. Nie, czekaj. Tarcze i tarcze.
Dostępne też, tak.
I gdzieś powinny być... A, pancerz. Pochłania obrażenia, a tarcze to są takie... Takie chwilowe gówno, co wytwarza twoi, twoje te różne gówna, co się...
No takie pole na magnetyczne.
No takie chwilowe, nie? A, a potem się długo regeneruje, nie?
Hmm.
Coś w tym stylu. Jest bardzo słabe takie. Lep... Na przykład to jest na przykład tak o, nie? Na przykład tu, pancerz tarcza, nie? Pisze trzy.
Mhm.
No to na przykład co? Jest, ma więcej tarczy, a na przykład pancerza jest dziesięć, a tarczy ma jeden, ale masz czy więcej tarczy tak o, no to już lepiej patrzeć na pancerz niż na tarczę. Nie? Miałem dwieście raz tarczę, ale wiesz, ale panc pa pancerza mało było, nie?
Pal Palladium? Co to jest?
Rozumiesz?
No, ale co to jest Palladium?
Które?
No na górze pisze.
Yy... A, to pieniądze.
Mm.
To myślałem, domyślisz się. O!
Mieczyk?
Roztopione ostrze. Strażnik mistrz. Mistrz ostrzy. Modyfikacje różne wsadzasz, nie? Co, co, co? Kurwa? Przeciętnie? Nie, coś tam było przy... Przeciążenie tarczy sto procent. O, dobra broń nawet. Piśniesz to ktoś go, koleś ma tarczę. Każdy potwór ma, nie? Zdaje się, tarczę. Znaczy nie każdy, ale te takie bardziej cywilizowane, bo są te takie bezmyślne gówna, nie? Takie z piekła.
No.
A są te takie mądrzejsze, chochliki te, nie?
Mhm.
I te inne te Pokemony.
No ja
O, z tego, to jakiś potwór z piekieł, nie? O, jeszcze z tego gówna wychodzą, o. Taka opierdliwa bestia.
Jakieś kurde połączenie Duma, pan...
O! Chochlik snajper, widzisz? Patrz, gwiazda. To jest już taki wojownik cywilizowany. Yy, piekła. A widzisz to? To jest taki zwykły monster, ten znak. Takie jakby szczęki, nie? To jest taki zwykły potwór bezmyślny z piekieł po prostu.
A, że ma atakować i to wszystko sobie.
O, a to jest ta łapa, to ja nie wiem, czy to jest znaczy boss, ale to chyba oznacza bossa albo jakiegoś elitarną jednostkę z piekieł, nie? Jak widzisz, jest dosyć twardy.
Granat. <laughs> Ręczny.
I kijem go.
O, zjarał się. <laughs> Co tam wypadło? O, snajperka, o kurwa.
O ja pierdzielę.
Czekaj, trzeba zmienić.
Ładna.
Patrz, legendarny. To jest ten, nie? Tak, legendarny, tak w Diablo też wypadały różne magiczne i też takie pomarańczowe, unikatowe.
Mm.
A jeszcze jest po legendarny, to jest jakby unikatowy. Jeszcze jakiś najlepszy, ale on tak rzadko wypada i ma różne bonusy.
Ale co, on ma, na przykład ta broń ma jakieś dwa tryby strzelania, że na przykład strzela i granaty wyrzuca?
No to w sumie to nieważne jaka broń jest, ważne jaka... Bo ka... Nieważne jak wygląda broń, ważne jaką ma umiejętność, nie?
Ty snajpera?
No, laserowa snajpera.
Ja pierdzielę.
Ale jest, według mnie, nie lubię być snajperem w, w, ogólnie w tej grze, bo to jest takie... Nieważne w, w co celujesz i tak gość dostaje, wiesz. Wiesz o co chodzi, tak jak w Diablo, nie? Masz tam takie obrażenia zadajesz i nieważne gdzie go trafisz, to takie dostaje. A to jest karabin, nie zidentyfikowano. Poziom przedmiotu dziewiąty, a mój karabin? Ko- poziom dziewiąty przedmiotu. Hmm, o to może być ciekawy. Bo wezmę go. Można jeszcze tak o. Ale pewnie widzowie wolą, żebym tak o chodził. Tak mi się zdaje. To jest pierwszy tryb z pierwszej osoby, a to jest z trzeciej.
No.
Jeżeli się mylę, to poprawcie mnie w komentarzach. Bo się mogę pomylić, nie jestem święty. O kurwa, coś wypadło. Pa, kłócam. W prawym rogu, znaczy prawym boku jest ikonka. I ona tam daje lepsze trafienia, celność, tam krytyczne, tam pierdoły takie. Tak czy siak na plusie, nie?
Coś się źle.
Tylko że nie możesz się ruszać, nie? Musisz stać w miejscu, bo nie działać. Yy, dobra, zobaczmy rękawice najpierw. Widzisz? Pancerz pięć, moje mają pancerz dwa, pancerz pięć, tarcze mają więcej moje, ale to mają mniej.
No.
To już wolę patrzeć na pancerz niż, niż na tarcze. Bo tarcze dadzą ci jednorazowo na przykład na minutę pancerz, nie? A potem już nie ma.
Mm.
Znaczy są też jakieś tam buteleczki na baterie, które ładujesz tarczę, ale nie, na tarczach nie zajedziesz daleko. Nie zajedziesz. A pancerz to na przykład gości wsadza na przykład, że masz większy pancerz, na przykład masz tyle pancerza, że dziesięć procent yy, po prostu, no kurwa. Zaraz to czekaj jakoś inaczej. O, pochłania obrażenia na przykład dwadzieścia cztery. Nie? Bo mam tyle pancerza, osiemnaście. Pochłania obrażenia. Yy, no i na przykład jak on mi zakurwi, na przykład wsadzi pięćdziesiąt i zabierze mi pięćdziesiąt H P, to na przykład mi wsadzi, nie wiem, no z dwadzieścia, trzydzieści, coś w tym stylu, nie? Bo to trochę tak losowo jest. Ale mniej zdecydowanie, nie? A życie nie opłaca się zbytnio robić, tak do trzystu max, już nie rozwijać, bo, bo to wiesz, potwór jakiś będzie miał już w dalszych częściach, znaczy w dalszej jak w grze, że tam różne te jakieś takie na elektryczność, na tego, nie?
O A co to jest?
to na to szybko będziesz, wiesz, właśnie padał, nie? Czyli dobrze rozwijać jest tako z umiarem. Wiesz, życie dobrze rozwinąć, ale wiesz, jesteś słabo odporny na coś tam, nie? Na elektryczność, to cię na hita strzeli, nie?
Ja pierdzielę, co za oszołomy jakiś.
No to są właśnie zwierzęta takie z piekieł. Nienawidzę tego syfu, który skacze, bo to ciężko uciec od tego. O, ktoś mi w dupsko walnął. Skurwysyn jakiś jebany. O, o widzisz, ile mi zabiera? Z prądu wali.
Hmm?
I pancerze możesz się w dupę pocałować wtedy. O, beczki są takie wybuchające, przydadzą się. A...
Ledwo.
A pa, Diablo.
Nigdy więcej takich imprez.
Kurwa. Czemu nie mogę tworzyć? Kurwa.
Zgadnij, do kogo dzisiaj napisałem.
No do kogo?
Nie.
Do Ulki?
Nie, do
I co? Do której?
To jest mojego osiedla.
Co?
To jest mojego osiedla.
I co?
Napisałem, czy spoko, nie pytałem.
I co?
No, bo coś tam, coś tam na razie na swojego Kubusia, czyli wiem, że pójdzie. Ale może jednak nie będzie.
No, no aha.
No. I powiedziała, że na razie coś tam gadać. No dobra, jak nie chcesz, to nie, to na razie.
I chuj w dupę tam.
Ha.
<laughs> Kurwa.
No to jeszcze tak. <laughs>
Nie pokazuj mi zdjęć, bo zaraz mnie zajebią.
A co, a te zdjęcia co wczoraj ten stawiałeś w ogóle?
Jeszcze nie stawiałem. <clears throat> Może wstawię potem, zobaczymy. Miał czas. Roboty przyjdę. Eee.
A dzisiaj byłeś?
Gdzie dzisiaj byłem? A nie, dzisiaj nie byłem. Dzisiaj przecież weekend, nie? No, na razie nie dzwonili, to nie, przych nie mi przychodzą, nie? Ale mogę zadzwonić, to różnie jest. No wiesz, jak to jest. Kurwa, no. No patrz, jakie bestie, no jebano. No taki burdel. Pa, zatrzymam się, od razu zginę normalnie. Tu są beczki, pa, można wykorzystać strukturę. No.
Co ty teraz idziesz do tej stacji swojej?
Do innej stacji, bo to są takie, wiesz... Stacji do stacji, o tak o. Tylko żeby tam przejść, to najpierw musisz pod... przedrzeć się przez ten syf.
No.
Z buta. A potem już możesz teleportować się takim gównem, bo już masz odkryte, nie? No mówię, tak jak w Diablo.
A daleko, no a daleko jest o, ze stacji do stacji?
Portale te takie, takie, nie? Punkty te. No to zależy. Czym dalej w grze jesteś, to coraz ciężej dojść do stacji kolejnej, nie? I wiesz, jak misję wykonujesz tam jakieś takie, takie główniejsze, nie? No, no trzeba robić, bo nie przejdziesz inaczej.
Teraz robisz.
No robię wszystkie, ale mogę robić te tylko najważniejsze, a jak będę robił te najważniejsze, to nie przejdę dalej gry, nie zabiję tego ostatniego bossa, nie?
No.
Taki pseudo Diablo, coś w tym stylu. Tylko że wiesz, że...
Ty kurde klon Diablo w czasach trochę nowocześniejszych.
I trzy D!
Gdzieś trzy D.
Nie?
No.
Kurde, dziwne, że, to, że, że ta gra to orgazmu nie wzbudziła wśród tego ludzi.
No wiesz, nie gadaj, kurde, jak to się nie Ty, każdy ma inny.
Kurwa. Zaraz mnie zajebią. O.
Nie wiem, muszę przyłatwić sobie mikrofon i zrobić film jakiś, bo kurde, dawno
No. Ohoho.
kawał czasu.
Ta.
Pewnie się wszystko zmieni.
Hm. Kurwa mać. Ilu was kurwy jest?
No i granaty, no to
Ty bladzio jebana. Ty bladzio. Co to jest za gówno?
weź kliknij.
Zaklinacz, przywołacz. To rozmontować. To nie. To gówno. Dwa pancerze, mam trzy. Dwa. Zmontować. To nie mojej klasy. Gówno. Dwa, dwa, gówno. Dobra. Nowe fanty. Co to jest? No i.
To jak rozmontowujesz, to co, mniej miejsca zajmuje co jakoś?
No i no takie śmieci rozmontowujesz o tutaj, co widzisz. Mm.
Coś cię w dupę drapie.
No wiem, wiem, ale słabo dosyć. Co to kurwa jest? Jakiś laserowy?
Jakiś prądo... prąd.
No coś to, jakiś taki karabin na prąd.
Mam takiego działo Gaussa w wersji ich.
<laughs> Znaczy... Lasero... Karabin
F S Volt.
F S Volt, no.
Elektryczny.
Dziwny taki, nie? Nazwę.
Czemu Volt? No to w, volt, w voltach określa się te.
O kurwa.